Cześć, z tej strony SeWe, a to będzie poradnik do Kha'zixa. Taki już porządny, bez poddania się od enemy po prostu, tak jak kiedyś inny. Tak więc ostatnio przez ten czas, jak mnie nie było właśnie na YouTubie, ile to miesiąc, dwa, coś takiego, poznałem, w sumie mam teraz fajne znajomości i poznałem takiego jednego One Trick Pony Kha'zixa, Polaka, który właśnie był top 1 Kha'zixem na LoLgrafie, ponieważ grał swoje konto, później je sprzedał, ponieważ on ogólnie, jakby to można powiedzieć, boostuje, można to powiedzieć, on tego nie ukrywa w sumie. Więc jest po prostu boosterem, tak więc jeśli wiecie, co to booster, to po prostu pracuje tam na jakiejś stronie, prawda, płacą mu za to, że gra na czymś koncie i tak dalej. Oczywiście nie mówię, żebyście czegoś takiego nie robili, ale po prostu dobrzy ludzie to po prostu robią. Tak więc co oni chcą zrobić jak najszybciej w tych grach, to właśnie zestompować jak najszybciej, żeby jakieś 15-20 minutowej gry, żeby się przesunąć od razu do następnej. Tak więc dzisiaj będziemy sobie grać jego taktyką, mniej więcej. Jego taktyka tak wygląda, że robimy full cleara Kha'zixem i idziemy na czwartym levelu na Drake'a. A, ciekawe, ja Glosza Augment. Idziemy sobie na Drake'a, zaczynamy sobie tak. Tutaj macie runki, Electrocute, Sudden Impact, Eye Collector, Reckless Hunter z Absolute Focus oraz Water Walking. Czemu nie Guarding Storm? Ponieważ nie chcemy, żeby gry były długie, chcemy, żeby gry były krótkie. No i w tych małych runkach dwa razy AD oraz raz Armor. Raczej nie bierzemy Magic Resistów, ponieważ Armor nam daje właśnie większy stabilizm właśnie w tej dżungli z naszym życiem. Tak więc co chcemy zrobić, to chcemy zawsze, zawsze zrobić reda, golemy w raptory. Czasami w wilki, jeśli chcecie. Wilki, blue i wtedy idziemy właśnie na kraba i coś patrzymy, żeby zrobić, a jak nie, to po prostu wracamy, grampa robimy, cofamy się. Kupujemy na tą grę sobie kupię Red Smite'a, kupujemy ten item, kawałek, po prostu do dżunglowego itemu, ponieważ to nam daje wtedy dodatkowy healing z monsterów oraz kupujemy sobie Pink Warda. I dzięki temu idziemy sobie na Drake'a, na czwartym poziomie, idziemy go, stawiamy pinka, mamy smite'a, szybko go zrobimy solo. I tak to właśnie bywa, tak więc on tak właśnie to robi, co jest dosyć bardzo dobre. Dajcie wykajtować kampy. Jak gracie Kha'zixem, to mogę wam dać takiego tipa w sumie jeden autoatak, Q, autoatak i do tyłu, to tradujecie 3 za 1, 3 za 2. Zależy, jak ten red pójdzie. W małych golemach po prostu małego bijemy. Chcemy zabić, żeby nas tak duży. Tutaj Q ze smite'em. Kajtujemy do tyłu.
I sobie używamy W, żeby zabić po prostu małe. I kajtujemy teraz do spodu, do raptorów jak najszybciej, żeby nie tracić dużo czasu. Ja kiedy używam pot, to używam właśnie na raptorach. Przeważnie jednej poty. I reszta może później na wolfach, coś takiego. Wiecie, że mamy ten talizman, tak więc ten talizman nas będzie leczyć właśnie na tych raptorach, co jest bardzo dobre. Autoatak Q, no to mamy raptorki w sumie. I później drugim W zabijemy te raptory, potkę sobie możemy odpalić. Okej, one są już takie low, że zginą na to jedno W. Okej, z moim życiem wygląda tak dosyć o. Ale to nie powiem, że nie, bo to jest gra z rana. <laughs> W sumie jak się niedawno się obudziliście, ups. No właśnie. Przez przypadek to kliknąłem, nie klejajcie tego. Więc teraz wilki, tutaj sobie teraz też poty użyjemy, ponieważ nie mam W. Tylko przez to, że sobie zużyłem. Dobra, wilki teraz kajtujemy do spodu. Chcemy jak najszybciej kampy zrobić na pierwsze, żeby się jak najszybciej zrespiły po prostu, prawda? Ponieważ Kha'Zix jest taki power farmerem w sumie, że do szóstki. Więc autoatak, Q, autoatak, autoatak, Q, autoatak i do tyłu, jak widzicie, tradujemy właśnie dwa autoataki za jeden, z czym jednego skilla. <clears throat> No tutaj akurat tak nie poszło, ponieważ turnujemy do spodu. Widzicie, jak kajtuję kampy? <clears throat> Kajtuję właśnie do tam, gdzie chcę iść, że jak najmniej czasu marnować. Teraz sobie będziemy na krabie. Okej. Dobra, ja zasmajtuję to kraba po HP i idę. Tylko dlatego, ponieważ to jest free kill. Okej. Loba dostanie. Okej, flashła. Dobra. Tam chciałem jak najwięcej HP mieć na tym ganku, dlatego go zasmajtowałem, tego żuka. Nie czekałem dłużej po prostu, ponieważ mogliby uciec czy coś. A free kill na Kha'Zixie to jest dosyć dużo, wam powiem, że taki kill dostanie Kha'Zix w early game'ie. Zawsze kiedy tego early game'u przeważnie on nie ma. Więc weźmiemy sobie żuczka. Nie pamiętam, gdzie Gragas zaczął, ponieważ jestem amebą, <clears throat> jak nagrywam. Więc jeśli zaczął na bot side, to niezbyt by było zrobić to od Drake'a. Więc się zobaczy w sumie. Spróbujmy sobie teraz to Grumpa. Pamiętajcie, że jak właśnie zrobicie ganka, to żeby spuszować, pomóc spuszować, chyba że chcą sobie zafrizować i was pingują, to wtedy nie. Ale to jest dobre, ponieważ wy dostajecie darmowego expa z pushingu oraz coś tam golda, prawda, a exp z linii to właśnie bardzo dużo daje, jak jesteście w tej dżungli.
Kupujemy sobie to, net Longsworda możemy, ponieważ mamy tego killa, nawet dwa Longswordy. Jeśli chcecie, to możecie sobie teraz kupić soczewkę, ja sobie teraz jeszcze nie kupię. Ok, i teraz po prostu sobie lecę na Drake'a. Kurde, budzik mi się włączył. O, nice, on zabił, Gragas był na topie z tego, co widziałem, więc Drake'a raczej mam za free. Jedynie co, może to botlane, że to jest normalek, <laughs> to wątpię, że to są jakieś rangi, żeby pomyśleli, że ja właśnie będę robić Drake'a, ponieważ dużo ludzi nie wie o tym. Tak więc ten poradnik to chyba jedyny, jaki wam będzie potrzebny do Kha'zixa. Okej, tak więc ten ping mam nadzieję, że jest dobrze postawiony, że tutaj ma wizję do końca. Raczej tak. Więc sobie zachowujemy po prostu smite'a pod koniec. Janna poszła normalnie zwardować, nic się nie dzieje. Jedną potę żeśmy sobie zużyli, możemy też drugą. Potem możemy iść na ganka, bądź się wrócić i iść na swoje golemy i dalej clearować las. I tak to ogólnie wygląda ta gra tym Kha'Zixem. Jak widzicie, mam ciągle CHP, tak więc osoby, które mówią, że Kha'Zixem Drake'a się nie da zrobić, no to nie wiem. Ja wam pokazałem, że właśnie się da. No. Więc teraz się wracamy. Drake'a mamy, Mountaina, czasami tak Infernala nawet się dostaje, co jest bardzo miłe. Teraz sobie kupię Arclight Lensa i zapierdzielam na golemy, Reda, Raptory, Wolfy i będę mieć szósty. Coś takiego. Jak widzicie, jeszcze moje linie aż się tak nie wywaliły. Jakby się wasze linie wywalały, to możecie oczywiście iść na ganka przed szóstką, <laughs> ale Yasuo z Glacial Augment raczej dużo nie zrobi mojemu Dariuszowi, więc niezbyt tak myślę. O, natomiast Z chodzi. Okej, możecie E użyć, to zabije z talizmanem właśnie te małe raptorki. O, Z bierze mi pinka, unlucky. Dobra, weźmiemy sobie te golemy. Jak widzicie, Gragas jest 0-1, z czego kupił poty zwykłe, może się uczy w tej dżungli grać, nie wiem. Potem zabija, super. Więc tak, autoatak Q, autoatak i do tyłu. Jak widzicie, tradujemy po prostu te autoataki. To jest dosyć ważne w dżungli, dużo osób tego również nie wie. Nie mówię, że nikt tego nie wie, ale coś tam osób to nie wie. Jak widzicie, Gragas ma szóste tylko dlatego, ponieważ zgankował topa i tam trochę siedział, tak więc ma expa. Jeden kam do przodu jest po prostu. Ponieważ ja zrobiłem też Drake'a i za Drake'a również exp. Z czego jest krab teraz na górze, więc go na pewno wezmę. Okej. Co mi Dukarek zawsze powiedział i co jemu dał duży sukces w sumie, to to, że ewoluuje QW zawsze. Zawsze, co bykolwiek się stało, ewoluuje QW. Tak więc właśnie dlatego jeszcze raz moje czegoś nie żyje. Chciałem na Zeda skoczyć. Dobra, pomagamy mu to spuszować, jak widzicie. Patrzcie, ile expa dostałem teraz. Tego. Jeszcze kill to jeszcze to. A, można go zdive'ować. Będę musiał.
A, dobra, już nie. Już nie ma minionów i Kha'Zixa pasywka właśnie nie działa, więc nie chcę po prostu ryzykować deadem. Dobra, mamy dla siebie kraba. On raczej będzie na topside, ten Gragas, coś tak myślę. Okej, możemy Yasuo zgankować, dosyć w dobrym miejscu jest. Można wejść. Dosyć tak od razu w sumie. Mnie jeszcze nie widzi. Czekam sobie. Czekam ze swoim E mniej więcej wtedy, kiedy, nie wiem, miał flash albo by właśnie tak odleciał dalej. A no i się zabił, spoko. Dobra, już flashuję po to. No bo tutaj po tych minionach bym mógł dalej latać. Właśnie tylko lata to zrobiłem. Okej, Gragas tu jest, widzicie? Warda dał. Trzeba patrzeć na mapę. A, dobra, ja tam nie podejdę. Czemu? Ponieważ nie ma Zeda. Zed się raczej wrócił, ale mógłby tędy pójść w sumie. Więc no, on pójdzie sobie wybronić tego topa. Dobra. Okej, mamy już praktycznie całego Warriora, teraz buty. I jeden longsword. Jesteśmy już bardzo nafidowani, jeśli myślicie, że nie, ponieważ no, Kha'Zix i dżunglowy item to dosyć dużo, a Kha'Zix z Duskblade'em to jest mega silny po prostu, tak więc teraz budujemy Duskblade'a w Black Cleavera i to nam da jeszcze większy snowball potential. I tutaj idzie Z właśnie. Albo mnie szuka w dżungli, ale wątpię to, ponieważ on nie jest aż tak nafidowany, więc raczej bym go zabił. O, idę, idę, idę. Mam jeszcze Red Smite'a, więc gościu powinien być... No nie powinien nic aż tak zrobić. O Boże. Jak widzieliście, dwa razy autoatak zmisowałem, ponieważ chciałem W dać, więc dwa razy się skancelował, ale nadal zabiłem. Tak to bym w sumie mógł nie zabić, co było dosyć smutne. Dobra, po blue. Będziemy mieć ósmy i idziemy na botlane'a. I się zobaczy, coś tam robi w sumie. Okej, ósmy. Gragas też ma ósmy. Dużo expa podpierdziela z linii. No i linia to jest aż tak no wygrywają, że nie muszę aż tak chodzić. To jest pewnie ping bardzo standardowy. No i Janna też w komplecie. Ta ping jest nowego w sumie. Ona bajtuje raczej, więc tak. Nie idę po prostu. A, nam idzie. On przeżyje. Drake jest 20 sekund. Okej. Ja stąd idę. Już muszę mida obronić. <clears throat> Jakimś cudem w sumie. Wątpię, że ten Z by coś zrobił, tylko bardziej się boję, że oni wezmą Drake'a mojego. Czego bym nie chciał, ponieważ ogólnie ta drużyna, która więcej ma Drake'ów, to powinna wygrać, prawda? Tutaj się każdy chyba ze mną zgodzi. Tak więc jak najwięcej Drake'ów chcemy, a ten Z dużo nie bije. Dosyć mało bije, plus Electrocute mu się sprokował, więc dosyć wow.
Dobra, ten Cho'Gath idzie, powinien zdążyć na tego wave'a, ja chcę to Drake'a, nie wiem, czy go Gragas już nie robi właśnie. Nie, nie robi, okej. Drake'i są bardzo ważne przy okazji Ocean. W tej minucie jest dosyć spoko nawet, ponieważ linie mniej więcej są tak spoko. No, w pozycjonowaniu, ponieważ jeszcze jakieś towery nie poszły i tak dalej, prawda? Dobra, idziemy na Zeda. Klikamy sobie o właśnie, raczkę. I raczej go mamy. Tak. Cho'Gath go wziął. No, dużo nie bije, bo jest bardzo do tyłu. Okay. A, on ma to ciekawe, dobra. Teraz co chcemy zrobić? Nasz botlane się wywalił. To możemy pójść Harolda na spokojnie. Więc ich śmierć nie pójdzie na marne. Ładnie tak. Że zrobimy Harolda dobre W. Jak na razie 12 minuta. Mamy dwa Drake'i. Dosyć dużo. Przy okazji jeszcze Harolda. Harolda możecie jeszcze później w sumie zrobić, żeby się z Baronem właśnie tak skombił. A nie idzie tu. Ponieważ może tu iść. Gragas. Dobra, nie idzie. Spoko, dobry wartam. W tych raptorach. No, zajebiście. Ciekawe kto to? Chana, okej. Spoko. Nie wiem, co ty robisz, ale okej. Raczej też go zabiję, jak tu przyjdzie. No, Chana taka. Nie wiem, taka trochę nadymana, nie powiedziałbym, że nie. Dobra, zrobimy sobie jeszcze clear topside dżungli i się wrócimy po Duskblade'a. No chcemy Greda? Myślałem, dobra. Dobra, sobie te małe zabiję za E. O, tego nie wzięło w range'u. Nie musicie klikać tego E, ponieważ to jest takie dosyć risky, jakby ktoś wam przyszedł do dżungli, ale jak wygrywacie, to wątpię, że Gragas by wam wpadł, czy coś takiego. Dobra, jeszcze reda. I idziemy raczej na bota, ponieważ bot lane, no wiadomo jak bot lane. Jak wzięli towerkę, będą chcieli puszować dalej, jak na razie jeszcze nie wzięli. Uuu, Gragas! Nieźle mu wywalił bombę. Okej. A tutaj nie mogę nic kupić, więc po prostu sobie kupię kawałek na Black Cleavera. No, Gragas wam powiem, niezłą bekę śmiechu <laughs> zajebał. No, to było dosyć dobre. Niezbyt się widzi coś takiego właśnie. Więc tak, gramy pod obiektywy. Teraz chcemy zagrać mniej więcej. Tutaj powinien być Gragas. Chcemy zagrać mniej więcej teraz pod botlane'a z Haroldem.
Jak najszybciej to po prostu skończyć. Ich nie ma jeszcze na bocie. Jestem niedaleko mida w sumie. O, Janna idzie super. Ona lubi tak gankować właśnie. Ostatnio się tak wywaliła. Jestem ciekaw, co zrobi bez flasha. W sumie nic nie zrobi. Dobra, flashuję. Jedno Q. Zawsze worth po supporta kapa. Dobra, mamy teraz kruczka i idziemy na botlane'a, żeby właśnie nikt ich nie zabił. Będziemy tak mniej więcej robić kampy, jakieś golemy, czy coś jeśli ma, wokół botlane'a, tylko po to, żeby im pomóc jak najszybciej, jeśli ktoś by do nich przyszedł. Okej, idziemy sobie na bota teraz. No, dosyć widzę, że Cho'Gath ora tego Zeda, super. Okay, możemy tutaj sobie poczekać. Okej, nikogo nie ma. Dwójka jest na tym midzie, dlatego mogę Harolda teraz prokować. Możemy wziąć kolejną towerkę za free. A raczej jak ktoś tu przyjdzie, to powinienem go zone-shotować, jeśli mi się pasywka oczywiście włączy. Okej, jest Gragas. Widzi mnie. Sobie ucieknie, co nie? To... Ale widzicie, jaki mam DPS w sumie już. Dosyć dużo. O, i znowu chyba coś takiego będzie chciał zrobić, tak? Na to Luciana? Nie, okej. No tower to już powinien sam pójść, dokładnie tak. No i mamy dwie towerki. No 16 minuta jest ogólnie, jak widzicie. Oni mają otwarty inkubator już. Dlatego aż tak mocny jest właśnie Harold. Ludzie czasami ich nie robią w low elo. Nie mam pojęcia czemu. Ale jak widzicie, Kha'zixem jak szybko zrobicie, to macie dwie towerki za darmo na jakiejś linii, jeśli go dobrze użyjecie. Tutaj można z tym skończyć grę. You're too good, Kha'zix, to nieźle mi napisał gości. Bo w obiektywach wygrywam tak naprawdę. No i w killach też coś tam padło. <clears throat> Zaraz będzie Drake kolejny. Chciałbym sobie dobić 11 przed tym, więc pójdę po prostu Krampa, ponieważ mi brakuje naprawdę minimalnie. Ile to 2 expa? Nie, więcej troszkę, ale czasami tak to jest właśnie. Dobra. Grumpik. Gragas jest na topside. Raczej darmowy Drake. Teraz sobie jeden punkt W. Okej. I to ma ogromny, ale ogromny slow. Tak więc to jest bardzo dobre do kajtowania właśnie Kha'zixem. To mi właśnie mówił Dukarek. Ponieważ to może cały teamfight właśnie wygrać tym W po 11, ponieważ wy możecie tak kajtować. <clears throat> Jeśli chodzi, co chcecie sobie właśnie ewoluować na trzecie, to albo E, albo R. To przeważnie chcecie E. Natomiast jeśli mają jakieś dużo CC czy coś takiego, to możecie sobie ewoluować to właśnie tą R-kę. Żana.
No jak widzicie, ona się nie może ruszyć mojego W, więc zadanie wykonane. Dobra, wracam się po Duskblade'a, kawałek do Black Cleavera. I wtedy będę strong as fuck. Mam to, tutaj jest do Black Cleavera. Butów, jak widzicie, jakoś nie ulepszam. Pinka możemy w sumie też kupić. Jak na razie wygrywamy, więc aż tak nie trzeba dbać o tą wizję, ale można. Jak widzicie, Gragas ma 12. <clears throat> I to tylko dlatego, ponieważ bierze więcej expa z linii. <laughs> W sumie tak naprawdę. Okay, botlane jest raczej fajnie, mogę sobie zrobić golemy i iść do nich. Robię tylko te golemy, żeby mniej więcej być równo z expem, żeby nie jakoś być behind. Ponieważ właśnie czasami dżunglerzy tak mogą, no może się im tak zdarzyć właśnie. Okej, Red zaraz wstanie, więc możemy sobie poczekać. Wtedy możemy próbować jakoś to w końcu skończyć. No w sumie jest dosyć szybką grą, nie powiem, że nie szybki stomp nawet to jest, ale nie aż tak bardzo. Okej, Red się zaraz oni sobie tam poradzą, mam nadzieję. Okay. I możemy iść Red buff jeszcze slow od W, dosyć duży w sumie. Pamiętajcie, że Red wam daje też healing. Właśnie. Regeneracja HP. I teraz możemy to jakoś próbować, nie wiem, 5 na mida czy coś takiego. Tego stylu. Oczywiście. Z nie żyje. Tutaj się może wrócić najwyżej. Nie, tu, okej. Janna znowu nie wiem, co robi. A, bo tu Gragas jest, dobra, ma to sens. <clears throat> No to tak się wywaliłem. <laughs> No, Gragas niezła bomba w sumie. Dosyć dużo zrobił, ponieważ dostał te kilo. Mogłem sobie popatrzeć na mapę, czy zobaczyć, czy on jest. No. Okej, ale w tym przypadku Merce, najlepsza opcja w sumie na ich team. W sumie może nie do końca, ponieważ Ninja Tabi, Ninja Tabi, Ninja Tabi. Ale natomiast jak widzę, że ta trójka AD czempionów gówno robi, to sobie wolę zbudować Merce na Gragasa, który ma już 3 itemy, niż na Yasuo, który ma 1 i na Zeda. No i na Jannę to jest też dobre tak naprawdę. Weekend Baron. Możemy Barona teraz walnąć po prostu i to skończyć. Ponieważ po co mają być długie gry? Po co? Okay, możemy sobie użyć kwiatka. Pinka położymy, żeby nie było. To jest wizja i że kwiatek nie pokazał właśnie tego. Mamy dwa mountainy, to powinno pójść tak szybko. Właśnie to są właśnie te drake'i. Jakbym zrobił tylko jednego mountaina, no to by aż tak szybko to nie poszło. Okej, na Kha'zixie możecie robić Q-Smite.
Okej, możemy pójść sobie teraz jakąś linią w sumie. Jeszcze mają coś, dobra. No, to jest ciekawy ward w sumie. Co ta Yuumi robi? Coś tam było, a Z, okej. Gragas jest tam. Janna, nic nowego w sumie. Zawsze ucieka. Ja bym poszedł na bot lane'a tylko po to, żeby wziąć ten inkubator, albo pójść na top lane'a, żeby im pomóc i żeby ich zabić. Okej. Okej, Red Smite na Gragasa, że damage'a nie robił. No i koniec. I ten Red Smite też teraz dużo zrobił. A, Caitlyn w ogóle z AF teraz zauważył. Okej, powinniśmy to skończyć z tymi minionami na spokojnie. Jak nie, to jeszcze z botlane miniona możemy wziąć to po prostu, ale trzeba raczej. Dobra, i tak między się stąpuje tym Kha'zixem, jak widzicie. No, po prostu pod obiektywy. <laughs> Więc no, jeśli wam się film spodobał, zostawcie lajka, suba. Ja byłem SeWe, na razie i cześć.